Cześć, witajcie ponownie na kanale SzyBricks, a w dzisiejszym odcinku e, widzicie ponownie zestaw czterdzieści dwa zero sześćdziesiąt pięć, ale tym razem model B. Sorry, że powiedziałem wam w recenzji, że go nie będę budował i że, że on mi się nie podoba, a jednak on jest bardzo fajny. Bo tak teraz sobie przemyślałem przez te wszystkie odcinki i mógłby być fajny. Tak on wygląda. Tak wygląda w rzeczywistości. Mamy ten klocek na czterdziestolecie tu na górze. Wcześniej były w orgi-, w modelu A, czyli w podstawowym, były takie terenowe gąsienice typowo. Tu mamy takie typowo do czołgu. Tak wygląda rozmieszczenie elektroniki. Dostęp do baterii jest banalnie prosty. Tego pina wystarczy wyjąć i wystarczy wyjąć, wystarczy całego battery boxa wyjąć z bateriami. Tu się włącza. Tu jest blokada, co ciekawe, żeby tylko tak można poruszać. Włączać, wyłączać. Włączać w tą stronę w sensie i wyłączać. A oto pilot. Tu są nowiutkie baterie w pilocie i tu są nowiutkie, więc odpalamy machinę. I tak. Szybka jest. Tu ma flagę. No dobra. E, to tyle, jeśli chodzi o testy w studiu, w pokoju. E, teraz przechodzimy na nieco, e, bardziej hardkorowy teren, czyli w warunkach domowych. I za chwilę do Was wracam. I ustawiłem go na pozycji startowej. Jak widzicie, po kanapie on sobie zjedzie. trzy, dwa, jeden. Jak widzicie, bardzo fajnie jeździ po nierównościach. To teraz pod skos. Nie no dobra, wiem, że to nie, nie jest Yy, taki fajny zestaw, żeby mógł się yy, tak przekręcać z jednej strony na drugą. Aczkolwiek taki mam i w, w przyszłym, yy, w przyszłym, yy, w przyszłych odcinkach go sobie przetestujemy w podobny sposób. Do, no dobra, to teraz będzie jeszcze bardziej nieco hardkorowo. To jak będzie aż tak hardkorowo, to już do Was wracam. Teraz jest już bardzo hardkorowo, jak widać. Przygotowany mam pilocik, samochód i coś słabo się udało. Dobra. E, z mojej strony to wszystko. I jak widzicie, testy się, niektóre się powiodły, niektóre nie powiodły. E, I jak tylko nie będzie padał deszcz i nie będzie za mokro, to już nie mogę się doczekać, jak aż sprawdzę go w terenie. E, to teraz może przetestuję tutaj na podłodze. To za chwilę do Was wracam, tylko go muszę zmontować. Dobra, teraz sobie po prostu pojeździmy. Przód, tył, skręcanie i obrót. To zobaczcie, jaka to jest prędkość. Bardzo duża. Trochę go znosi w tą stronę, troszkę odbija w lewo. Wcześniej w modelu A, czyli w wyścigówce, pokazałem Wam wjazd pod taką belkę w garażu. Ja w domu mam takie coś. No, troszkę ma grubości. I teraz sobie wjedziemy. Tak samo nie podjeżdża, tylko gąsienice się ślizgają. Ale to w sumie nie ma sensu. <laughs> No dobra, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.